Aišku, bus su lietuviškais titrais.
<laughs> Szanowni Państwo, dokładnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, osiemdziesiąt cztery lata temu, z okazji kolejnej rocznicy Święta Niepodległości Polski odbyła się, odbyła się premiera filmu Pan Tadeusz w Warszawie, w Filharmonii Narodowej, na którą przybył prezydent Polski Ignacy Mościcki oraz marszałek Józef Piłsudski z rodziną.
Dziesiątej, dziesiątej, nie tak kolejno.
I dzisiaj my również, nasze, nasza ta premiera odbywa się z okazji uczczenia kolejnej rocznicy niepodległości Polski.
Mamy tutaj naprawdę niesamowitą atmosferę, dlatego że wszyscy, jak tu jesteśmy w tej sali Domu Polskiego, tak naprawdę tylko ciałem jesteśmy tu w Wilnie. Duchem jesteśmy w tej chwili z wami w Warszawie. Serdecznie was pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Wilno bardzo serdecznie.
Dobry wieczór Państwu.
Witamy Walentego w Gojniło.
Dobry wieczór Wilno, wita Warszawę. Tymi wspaniałymi, ciepłymi oklaskami. A za chwilę wszyscy czekamy oczywiście na to, żeby odbyć wspaniałą podróż w czasie, o te osiemdziesiąt lat wstecz. I myślę, że dla nas wszystkich tutaj, Polaków, Litwinów, wszystkich, którzy tutaj przyszli, będzie to naprawdę niesamowite przeżycie. Historia zatoczyła kolo. Film, który wyjechał stąd z Wilna i tu był przed wojną oglądany, w tej chwili będziemy mogli obejrzeć wszyscy razem. Dziękujemy Wilno, dziękuję Warszawie, no i czekamy na tą podróż w czasie.
Niestety mój dziadek ani mój tato nie doczekali tej chwili, ale myślę, że byliby szczęśliwi, gdyby tutaj mogli być ze mną. Dziadek, nauczyciel wileński, podczas przyjazdu do Wrocławia, repatriacji przywiózł ogromną bibliotekę. To było, to były prawie dwie tony książek i oprócz tego taką niepozorną czarną skrzynkę. I ponieważ dziadek przeprowadzał się parę razy pod koniec już jak chorował, te, ten księgozbiór był wielokrotnie przenoszony, łącznie z tą czarną skrzynką. I w pewnym momencie ja musiałam po prostu zacząć robić porządki. I zaczęłam tak po kolei spośród tych książek, starych jakichś gazet wyciągać kolejne egzemplarze gazet i nagle moim oczom ukazało się kilkanaście zwojów taśmy starej, takiego celuloidu związanego, związanych takim starym sznurem jutowym, także nie byłam pewna, co tam jest. Pozwoliłam sobie odwinąć kawałeczek i potem jeszcze większy, bo no, nie wierzyłam, że to są wersy pana Tadeusza.
Cieszę się bardzo, że w ramach obchodzonych po latach kolejnej rocznicy odzyskania niepodległości mamy to szczęście i przyjemność, że dzięki Muzeum Sztuki Filmowej, dzięki pani, która jest obecna, której rodzina odnalazła tą kopię, zobaczymy znowu pana Tadeusza. I myślę, że dzisiejsza prezentacja, dzisiejsza repremiera, nie wiem, czy to jest po polsku, również będzie dla państwa takim przedmiotem e, podziwu tej sztuki filmowej sprzed osiemdziesięciu czterech lat, jeżeli dobrze pamiętam, co naprawdę nawet ja długo żyję, ale sobie nie wyobrażam, że osiemdziesiąt cztery lata i, i to ten celuloid przetrwał po prostu.
Rozmawiamy teraz z wiceministrem kultury Litwy, panem Stanisławem Wittmanem. Panie ministrze, jakie wrażenia po tym filmie?
No, przede wszystkim jestem pod ogromnym wrażeniem pracy tych ludzi, którzy potrafili z tego materiału, przecież tak zniszczonego materiału, jak tutaj słyszeliśmy i podczas prezentacji, potrafili odtworzyć film i przekazać całego ducha, atmosferę, jaka, jaka była podczas kręcenia tego filmu. Film ten ukazuje przy, przy, całej, przy, przy całej kanwie Mickiewiczowskiej ukazuje tak naprawdę Wilno i Wileńszczyznę z lat trzydziestych. I, i myślę, że, że ten żywy obraz tej Wileńszczyzny robi duże wrażenie i sądzę, że, że wiele z tego, co dzisiaj ujrzeliśmy, to dorównuje chyba tej światowej kinematografii tego okresu.
Gdyby mnie zadano teraz pytanie takie sakramentalne, jaką książkę zabrałabym na bezludną wyspę, to na pewno Pana Tadeusza. Moim zdaniem to jest źródło polszczyzny, ojczyzny i w takim szerokim znaczeniu tego słowa. Bo tam jest i humor, tam jest i patriotyzm, tam jest, y, są uczucia, tam jest miłość i można byłoby wymieniać bardzo. I teraz zdaję sobie sprawę, że przecież między tamtymi, tamtym, tą, tą, tamtą y, premierą, a y, premierą Wajdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku minęło tak dużo czasu, ale odbiorca i, i przynajmniej ja odebrałam to no, z, taką, z takim uczuciem, z takim wspaniałym no, sentymentem nawet.
Ten film zaskoczył tym, że był taki bardzo nietypowy, zupełnie inny niż film Andrzeja Wajdy, z którym już jakoś tak zżyliśmy się, że to, to taki jest Pan Tadeusz. Ten film bardzo świetnie oddaje nie tyle, nie tyle może te wydarzenia, które, które się wydarzyły przed dwustu laty. Co ciekawe, że ten film oglądamy prawie w dwusetletnią rocznicę wydarzeń Pana Tadeusza. W filmie no, odczuło się ten duch, duch międzywojenny i ten patriotyzm młodo odrodzonego państwa polskiego.
Nic się nie zachowało z okresu międzywojennego w kinie litewskim, więc niewątpliwie pan Tadeusz mógłby zyskać grono swoich odbiorców. Nie tylko dlatego, że jakby mówi o Litwie i, i jest jakby bezpośrednio związany z Litwą, a dlatego, że był też zrealizowany w takiej, można powiedzieć, dziewiętnastowiecznej stylistyce, stylistyce polegającej na w takiej poetyce żywych obrazów.
Janina Giczewska, urodzona przed wojną, która niesamowicie się interesowała tym przedwojennym filmem, już jako kilkunastolatka biegała na pokazy filmowe do wileńskich kin. Jakie wrażenie? Jak pani to odebrała? W ogóle rozczarowana pani jest, czy jest pani usatysfakcjonowana?
Proszę pani, jak można być rozczarowanym po takim filmie? Ja, kiedy film ten był nakręcany, ja tylko miałam cztery lata. I rzeczywiście miałam, ma pani rację, że byłam kinomanką już w wieku lat trzynastu. Z opowiadania wiem, tatuś mój w młodości miesz-, przybywał w Rosji i był mechanikiem kinowym. I mówił, opowiadał nam, że do, kiedy pokazywano film, to stał fortepian i przygrywała muzyka na żywo. To, co, co mam, mieliśmy i dzisiaj. Gdybym miała dzisiaj kwiaty, to postawiłabym, wie pani, olbrzymi, przeolbrzymi wręczyłabym bukiet kwiatów panu Tadeuszowi Woźniakowi i całemu temu zespołowi. Ja powiem, może wstyd przyznać się, ale pół filmu ja przepłakałam. Dlatego, że mnie tak wzruszyła ta muzyka, że ja nie mogłam powstrzymać łez.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, myśląc o tym, że to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok i tak zrobiony film. Ja się nie znam na tym, ja nie jestem kinematografem, nie jestem znawcą od filmów, ale tym niemniej to zrobiło na mnie piorunujące wrażenie. I ta muzyka, o której też cały czas miałem świadomość, że gdzieś tam w Warszawie jest na żywo grana, a my ją tutaj od razu odbieramy i słyszymy, To też po prostu pozwala podziwiać te współczesne technologie i te możliwości, jakie te technologie nam teraz dają.
Ja bym chciała pozdrowić strasznie wszystkich Wilniaków i swoją rodzinę, bo, bo moja rodzina się właśnie stamtąd, stamtąd pochodzi. Także wszystkich serdecznie bardzo pozdrawiam i wzruszające jest to, że rzeczywiście możemy oglądać i być razem w tym momencie.